Pakujemy zamówienie dla naszego klienta. Pełen zestaw chemii domowej od premium niemieckiej marki Königliche Wäsche. Na początek żel do prania do białego 3,2 litra, aż 106 prań, w cenie 22 zł. Tutaj kolejny produkt, uniwersalny żel do prania 3,2 litra, 106 prań, tylko 21 zł. Następny płyn do płukania Blaue Leidenschaft 1,8 litra na 72 płukania, 13 zł. Kolejny produkt, żel do WC Gelbe Zitrone 750 ml, 5 zł. Następny, kapsułki do prania uniwersalne 3 w 1, 30 sztuk, 36 zł. Tutaj kolejny, płyn uniwersalny Mango 1,1 litra, 7 zł. I jeszcze proszek do prania kolorów 3,5 kg, 50 prań, 23 zł. Na koniec dorzucamy gratis podwójną kostkę do WC. Cała paczka wyszła 127 zł, a u nas od 100 zł wysyłka jest gratis. W naszej hurtowni znajdziesz ponad 2000 produktów chemii domowej w najlepszych cenach w Polsce. A od samego Königliche Wäsche mamy dużo więcej. Na przykład proszki do prania 10 kg za 60 zł, aż na 142 prania, w wariancie do koloru lub uniwersalnym o wyjątkowych zapachach lawendy i magnolii. Wpisz w Google TuttoExpert albo kliknij link w profilu, dodaj do koszyka to, co Ci się podoba i zapłać kartą, blikiem albo przy odbiorze. Zamów dziś. Paczka będzie u Ciebie w 24 do 48 godzin.